F50 adizero to skórzane buty w odważnych kolorach wykonane w technologii Sprint Frame, która wykorzystuje nowy układ korków, zapewniając idealną równowagę pomiędzy niewielką wagą a stabilnością. Cholewka wykonana z wysokogatunkowej skóry zapewnia lekkość i znakomite dopasowanie do stopy. Podeszwa posiada system TRAXION 2.0 FG, dzięki któremu kołki w podeszwie zewnętrznej gwarantują przyczepność i stabilność na naturalnych nawierzchniach, a ponadto chronią przed poślizgiem w każdym kierunku, bocznym czy liniowym. Buty są kompatybilne z systemem miCoach. W podeszwie znajduje się specjalny otwór na chipa, który jest dołączony do zestawu. W tych butach gra sam Leo Messi. F50 adizero to obecnie najlepszy but piłkarski na świecie, wybierany przez większość zawodowych piłkarzy.